Przejście graniczne w Gubinie i kolejne już nagranie z przekazywania nielegalnych imigrantów do Polski przez niemieckie służby. Tym razem na polską stronę przerzucono dwie kobiety.
Przekazywanie tych nielegalnych migrantów wygląda na to, że no, trwa w najlepsze, tak jak to było do tej pory. Tylko że do tej pory jak nie było ani Straży Granicznej, ani policji, no to my ich wstrzymywaliśmy. No, w tym momencie nie mamy teraz już dostępu takiego bezpośredniego, bo no, Straż Graniczna nas tutaj ogranicza, chociażby żeby sprawdzić cokolwiek, czy tam mają jakiekolwiek dokumenty. No więc jest ciężej, tak? A z tego co widzimy, no to oni raczej współpracują z niemiecką policją.
To kolejny taki przypadek. Wcześniej dziennikarz Gazety Polskiej Tomasz Duklanowski przekazał informacje o dziewięciu nielegalnych imigrantach przekazanych przez Niemców polskim funkcjonariuszom.
Takie informacje docierały do mnie nieoficjalne, ale dziś udało mi się potwierdzić, że niemiecka policja przekazała Polskiej Straży Granicznej dziewięciu migrantów, którzy zostali zatrzymani w sobotę na terenie Niemiec. Ci migranci zostali odebrani przez Polską Straż Graniczną, przewiezieni do jednostki przy ulicy Żołnierskiej, a wczoraj decyzją sądu, bo tam trafili ci migranci, mają zostać przekazani do polskich ośrodków dla uchodźców.
Sytuacja na granicy z Niemcami była jednym z tematów najnowszego programu Republiki Rewolwer, w którym sześciu dziennikarzy naszej stacji rozmawia o sześciu najważniejszych wydarzeniach mijającego tygodnia.
Tomasz Duklanowski ustalił coś, co jest moim zdaniem mega newsem. No właśnie pod y, tą zasłoną, pod tą szczelnie zasłoniętą y, kurtyną dalej trwa to samo. No mamy pierwszą, nie wiem ile tydzień to trwa, no jest pierwsza informacja potwierdzona przez nas dziennikarzy, kolejnych ośmiu czy tam dziewięciu ludzi, przecież dokładnie w ten sam sposób co wcześniej, tyle tylko, że nikt nie miał szansy tego zobaczyć.
siódmego lipca, no to nawet niecały tydzień.
Bo granica z Niemcami została przez rząd uznana za infrastrukturę krytyczną. Nie wolno tam robić zdjęć i nagrywać filmów. Nie powstrzymuje to jednak działających w ruchu obrony granic polskich patriotów.
Jesteśmy na patrolu w Rosówku.
Pomimo brzydkiej pogody, deszczu, jesteśmy. Wysokie morale nie spadają, nie odpuszczamy.
Te wysokie morale to zasługa Polaków. Przyjeżdżają do nas coraz częściej, pytają, czy mogą pomóc, czy służby nas nie zaczepiają, czy jest bezpiecznie. Zapewniamy. Jest bezpiecznie, a służby z nami współpracują. Pozdrawiamy serdecznie.
Polacy mobilizują się, bo widzą, że na naszych ulicach pojawia się coraz więcej nielegalnych imigrantów. Za ojczyznę modlą się też wierni Kościoła katolickiego na Jasnej Górze. Wczoraj podczas apelu jasnogórskiego biskup Antoni Długosz wezwał do wsparcia tych, którzy dobrowolnie stanęli w obronie granic Polski.
To odpowiedź polskich parlamentarzystów i patriotów zatroskanych sytuacją Polski na zachodniej granicy, gdzie niemieccy policjanci przerzucają na naszą stronę nielegalnych imigrantów niczym przedmioty. To sprzeciw przede wszystkim wobec paktu migracyjnego, który formalnie zacznie obowiązywać za rok.
Biskup podkreślił, że Polacy wielokrotnie zdali egzamin z miłosierdzia, między innymi otwierając drzwi dla milionów uciekających przed wojną Ukraińców, czy oddając życie w imię miłości bliźniego w czasie drugiej wojny światowej.
My, Polacy, wiemy, co to miłosierdzie, ale nie oznacza ono, że mamy otwierać drzwi przed wszystkimi nielegalnymi imigrantami. To nie rozwiązuje problemów Afryki i Bliskiego Wschodu, ale tworzy nowe, poważne problemy w krajach, do których przybywają.
Biskup przytoczył ostatnie zdarzenie, gdzie muzułmanie manifestowali swoją dominację nad chrześcijanami pod katedrą Świętego Patryka w Melbourne. A to już nagranie młodej Kanadyjki w Barcelonie. Pod balkonem jej mieszkania przeszła procesja pakistańskich islamistów, co wystraszyło i zszokowało turystkę. To wszystko powoduje radykalny wzrost poparcia dla referendum w sprawie powstrzymania masowej migracji. Z sondażu dla Rzeczpospolitej wynika, że niemal trzech na czterech Polaków wzięłoby udział w takim głosowaniu. Pod wnioskiem Prawa i Sprawiedliwości w tej sprawie podpisało się już ponad pół miliona Polaków.
Tylko w ten sposób możemy zatrzymać zagrożenie w postaci paktu migracyjnego. A to zagrożenie jest bardzo, ale to bardzo realne. Nie zgadzamy się na to, żeby w Polsce, tak jak na zachodzie Europy, po zmierzchu panie nie mogły czuć się bezpiecznie, wychodząc ze swoich mieszkań czy ze swoich domów.
Kto nie wierzy, niech patrzy. Cztery osoby ranne i dziewięć aresztowanych. To wstępny bilans bójki na noże dwudziestu Afgańczyków. Doszło do niej w ostatnią sobotę w Belgii. W nocy z siódmego na ósmego lipca we Włoszech uzbrojony w nóż dwudziestopięcioletni Egipcjanin siał panikę na ulicy. Na ławie oskarżonych w Niemczech zasiadł z kolei czterdziestodwuletni Shadi A. Syryjczyk podpalił dwa domy, wjechał furgonetką w dwa sklepy i zaatakował ludzi maczetą. Krzyczał Allahu Akbar. Ranił trzydzieści siedem przypadkowych osób, w tym dziesięcioro dzieci. Także ostatnie tragiczne wydarzenia, morderstwo młodej Polki z Torunia i zabójstwo Polaka w miejscowości Nowe, powodują, że Polacy chcą powstrzymać masową imigrację. Choć jeszcze niecałe dwa lata temu, po tych słowach Donalda Tuska,
Uroczyście przed wami unieważniam to referendum.
wielu wyborców zbojkotowało analogiczne referendum zorganizowane przez Prawo i Sprawiedliwość.
Dzisiaj mamy do czynienia już z realną rzeczywistością, to znaczy z realnymi przestępstwami związanymi z nielegalną imigracją, z napływem i takim celowym działaniem Niemców, którzy wypychają nam tychże nielegalnych imigrantów, więc poczucie zagrożenia wzrosło radykalnie, a więc i świadomość społeczna jest inna, o wiele głębsza.
Także dzięki wolontariuszom z Ruchu Obrony Granic. To oni systematycznie przekazywali Polakom najnowsze informacje o kolejnych nielegalnych imigrantach przywożonych do Polski przez Niemców. To oni wymusili na rządzie wznowienie kontroli na granicach, choć rząd przekonuje, że była to odpowiedź na kontrole wprowadzone przez Niemców.
Dla nas jest jasne, że jeżeli Niemcy te kontrole zniosą, to my też te kontrole zniesiemy.
Ale my nie dlatego, albo nie tylko dlatego wprowadziliśmy czy wprowadzamy te kontrole, bo wprowadzili je Niemcy, ale również i przede wszystkim dlatego, że Niemcy wypychają imigrantów Na nasze tereny, łamiąc wszelkie konwencje, łamiąc prawo i też w jakiś sposób integralność terytorialną naszego państwa. W związku z czym, jeśli my mamy robić ruchy takie jak Niemcy, no to źle to świadczy o tym rządzie.
Politycy P O próbują jednak odwracać kota ogonem i przekonują swoich wyborców, że kryzys migracyjny na granicy z Niemcami to wina PiS. Tak skomentował to były premier Mateusz Morawiecki.
Panowie rządzący, krótki apel do was, bo widzę, że dostaliście biegunki i kłamiecie w sprawie nielegalnej imigracji. Czy jesteście w panice, bo zorientowaliście się, że wpuściliście do Polski ponad dziesięć tysięcy nielegalnych imigrantów? Proste pytanie. Kto wam nie pozwolił zablokować paktu migracyjnego? Bruksela czy Berlin?
Przeciwko masowej migracji coraz gwałtowniej protestują też Irlandczycy. To jeden z protestów Irlandczyków przeciwko budowie kolejnego ośrodka dla nielegalnych imigrantów. Tutejsi mieszkańcy starli się z policją. Z policją starli się też Hiszpanie po tym, jak nielegalny imigrant zgwałcił młodą kobietę, a po wszystkim zmusił ją do zrobienia sobie z nim selfie. Pomysłów na masową deportację imigrantów szukają też Grecy. Konrad Wąż, Republika.